Britney Spears i Sam Asghari wzięli ślub w towarzystwie największych gwiazd, takich jak Madonna czy Selena Gomez. Za wyjątkowe zdjęcia z tej ceremonii odpowiadał polski fotograf Kevin Ostajewski, przyjaciel pary. Dowiedz się, jak doszło do jego udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu i co zdradził o ślubie. Britney Spears, znana na całym świecie ikona popu, mająca już czterdzieści lat, niedawno powiedziała sakramentalne tak swojemu wybrankowi Samowi Asghariemu, który jest od niej młodszy o dwanaście lat. Ten wyjątkowy ślub odbył się zaledwie kilkanaście dni temu i przyciągnął liczne grono sławnych osobowości, które uświetniły swoją obecnością wesele pary. Na parkiecie, prezentując swoje taneczne umiejętności, można było dostrzec światowej sławy gwiazdy takie jak Madonna, która od dekad utrzymuje się na muzycznym szczycie, projektantka mody Donatella Versace, znana ze swojego wyśrubowanego stylu i genialnych kreacji, oraz Selena Gomez, piosenkarka i aktorka popularna wśród młodszej publiczności. W gronie zaproszonych pojawił się również wyjątkowy gość z Polski, Kevin Ostajewski. Ten uzdolniony fotograf, który od wielu lat utrzymuje bliskie relacje z parą młodą, został wybrany do uwiecznienia wyjątkowych chwil tego szczególnego dnia. Jego talent fotograficzny pozwolił na stworzenie niezapomnianej dokumentacji ślubu, która zapewne stanie się pamiątką na całe życie dla nowożeńców. W wywiadzie udzielonym redakcji Pomponika Ostajewski zdradził nieco kulisy tej celebryckiej uroczystości, dając czytelnikom możliwość zajrzenia za kulisy tego spektakularnego wydarzenia. dziewiątego czerwca Britney Spears oraz Sam Asghari, para znana ze świata show biznesu, postanowili sformalizować swój związek poprzez złożenie sobie przysięgi małżeńskiej. Uroczystość, będąca jednym z najważniejszych wydarzeń w ich życiu, miała miejsce w imponującej rezydencji piosenkarki, położonej w malowniczym Los Angeles. Pomimo potencjalnych zasobów, jakimi dysponują jako gwiazdy, postanowili, że lista gości na ich ślubie będzie kameralna, ograniczając ją tylko do sześćdziesięciu najbliższych osób. To ograniczenie liczby zaproszonych miało na celu zapewnienie bardziej intymnej atmosfery podczas ceremonii, co jest często spotykanym trendem wśród osób publicznych pragnących zachować prywatność. Nieodłącznym elementem takiego wydarzenia jest fotograf, którego zadaniem jest uwiecznienie nie tylko głównych momentów ceremonii, ale także subtelnych emocji i ulotnych chwil, które składają się na pamięć tego wyjątkowego dnia. Okazało się, że zaszczyt ten przypadł Kevinowi Ostajewskiemu, polskiemu artyście fotografii, który przez wiele lat zdołał nawiązać znajomość z Asgharim. Historia ich relacji rozpoczęła się niebanalnie, bo na siłowni, co pokazuje, jak zwykłe codzienne sytuacje mogą przekształcić się w zaskakujące okazje zawodowe i osobiste.
Kevin opowiedział w wywiadzie dla portalu Pomponik, jak wyglądało stopniowe zacieśnianie więzi z Samem, które rozwijały się w swoim rytmie przez cztery lata. Zaledwie trzy tygodnie przed wielkim dniem otrzymał propozycję, by pełnił rolę fotografa na ślubie Britney i Sama. Niemniej jednak aż do ostatniej chwili żył w niepewności, czy jego zaangażowanie zostanie zaakceptowane. Kiedy jednak otrzymał oficjalne potwierdzenie, że to właśnie on będzie odpowiedzialny za reportaż ślubny, poczuł nagły przypływ stresu, co jest zrozumiałe przy tak prestiżowym zleceniu. Planowanie ceremonii zaślubin tej sławnej pary było owiane tajemnicą do samego końca. W obliczu współczesnych wyzwań związanych z prywatnością gwiazd i wszechobecnymi mediami, Kevin musiał podpisać stosowne dokumenty określające klauzulę poufności, co miało zapobiec ujawnieniu jakichkolwiek szczegółów dotyczących ceremonii. Taka tajemniczość, której często wymagają publiczne osobistości, jak się okazało, zwiększyła ciekawość otoczenia i sprawiła, że wesele Britney wzbudziło jeszcze większe zainteresowanie na całym świecie. Gdyby wcześniej wiadomo było o tym, czego świat dowiedział się dopiero później, to z całą pewnością nie towarzyszyłoby temu tak ogromne poruszenie ani tak zaskakujący efekt. Taką refleksją podzielił się z nami Kevin, który od dawna pracuje jako fotograf, zdobywając sławę i uznanie wśród gwiazd Hollywood, a zwłaszcza w kręgach związanych z celebrytką Paris Hilton. Kevin, będący na co dzień mieszkańcem tętniącego życiem Los Angeles, ma na swoim koncie wiele prestiżowych zleceń, ale to właśnie współpraca z dziedziczką sieci luksusowych hoteli zapewniła mu szeroką rozpoznawalność. Jak się okazuje, miał on nawet przyjemność towarzyszyć Paris Hilton podczas jej podróży poślubnej, co dla wielu fotografów jest czymś więcej niż tylko pracą. To prawdziwa przygoda pełna niezapomnianych przeżyć. Zapytywaliśmy Kevina, czy to dzięki Paris Hilton jego umiejętności zostały zarekomendowane jej bliskiej przyjaciółce. Kevin wskazał, że obie panie bez wątpienia prowadziły ze sobą prywatne rozmowy na ten temat. Nie ograniczył się jedynie do fotografowania jedynie uroczystości ślubnej Hilton, lecz został również zaproszony na towarzyszenie parze w ich siedmiotygodniowym, pełnym przepychu, romantycznym wyjeździe, co było naprawdę wyjątkowym doświadczeniem. Oznaczało to, że Kevin przez niemal dwa miesiące stanowił część bardzo nielicznej ekipy, złożonej de facto tylko z samej pary młodej i jego, co wprowadzało dodatkowy element odpowiedzialności, gdyż był on jedyną osobą odpowiedzialną za dokumentowanie tej wyjątkowej podróży w najdrobniejszych szczegółach. Kevin wyjawił, że to zlecenie było równocześnie wyróżnieniem i ogromnym wyzwaniem, ponieważ w swojej pracy musiał nie tylko wykazać się talentem, ale przede wszystkim zyskać pełne zaufanie nowożeńców, co w przypadku fotografowania ich w tak osobistych chwilach jest kluczowe. Mimo całego towarzyszącego temu stresu, wynikającego z odpowiedzialności za tak ważne zadanie, Kevin zdradza, że jego receptą na sukces było pozostawanie sobą w każdej sytuacji oraz dbanie o transparentną komunikację z klientami. Bycie szczerym i autentycznym okazało się jego tajną bronią.
Relacje między znanymi osobami często budzą zainteresowanie publiczności, gdzie każda zmiana w ich związkach bywa szeroko komentowana przez media. To zrozumiałe, biorąc pod uwagę status i rozpoznawalność, jakimi cieszą się celebryci. W tym kontekście niejednokrotnie można spotkać się z różnorodnymi spekulacjami na temat intencji partnerów w takich związkach. Często padają pytania o prawdziwą naturę relacji pomiędzy młodszym partnerem a ikoną popu, jaką jest Britney. W mediach cyklicznie pojawiają się insynuacje, że młodszy od niej Sam nie jest z nią z powodu uczuć, lecz ze względu na swoje własne ambicje zawodowe. Sugeruje się, że może on widzieć w związku z Britney szansę na zdobycie większej popularności i rozwinięcie swojej kariery jako model lub osoba publiczna. Tego rodzaju komentarze bywają często bezpodstawne i mogą wynikać z niepełnej wiedzy na temat ich rzeczywistych motywacji oraz dynamiki ich związku. W celu weryfikacji takich doniesień osoby z bezpośredniego otoczenia pary mogą dostarczyć bardziej wiarygodnych informacji. Na przykład Ostajewski, osoba zaznajomiona z obojgiem partnerów, zdradził, jak naprawdę wygląda ich więź. Według jego relacji bazuje ona na znacznie głębszym porozumieniu i zaufaniu niż wiele osób mogłoby przypuszczać. Zaufanie jest tu kluczowe, nie tylko jako fundament każdej szczęśliwej relacji, ale również jako element, na którym można oprzeć prawdziwe i trwałe partnerstwo, zwłaszcza gdy oba zaangażowane w nie są osoby funkcjonują na świeczniku show biznesu. Mając na uwadze presję i oczekiwania publiczne, jakie ciążą na osobach publicznych, zrozumienie i wsparcie od partnera mają kluczowe znaczenie. Przede wszystkim ważne jest, by oddzielić medialne szumy od rzeczywistości, w której liczy się szczerość intencji i wspólna wizja przyszłości. Kilkanaście lat temu doszło do spotkania, które zmieniło ich życie na lepsze. Od tamtej pory minęło wiele lat, a ich związek nie tylko przetrwał próbę czasu, ale również rozkwitał. Trwałość ich relacji jest godna podziwu i rzadka w dzisiejszych czasach, kiedy wiele par nie wytrzymuje próby czasu. On, będąc osobą niezwykle miłą i szarmancką, zyskał uznanie w oczach wielu ludzi. Jego naturalna uprzejmość i troska o innych czyni z niego człowieka, którego obecność jest zawsze doceniana. Natomiast ona, pełna radości życiowej, emanuje szczęściem, które wydaje się zarażać ludzi wokół niej. Niedawno zdecydowała się na znaczący krok w swoim życiu, przeprowadzając się do nowego domu. To przedsięwzięcie związane było nie tylko z chęcią zmiany otoczenia, ale również z pragnieniem odnowienia pewnych obszarów swojego życia. Zmiana miejsca zamieszkania często symbolizuje nowy początek, co jest wyrazem jej dążenia do świeżości i nowych możliwości. W tej nowej przestrzeni, pełna entuzjazmu, kreuje nowe wspomnienia i być może planuje przyszłość z jeszcze większą nadzieją. Obserwując ich codzienność, można dostrzec, jak harmonijnie się uzupełniają. Ich relacja jest przykładem doskonałego dopasowania, gdzie każde z nich wnosi coś wyjątkowego i wspaniałego.
To, co osiągnęli razem przez lata, jest wyrazem prawdziwego partnerstwa opartego na wzajemnym zrozumieniu, szacunku i nieustannej chęci wspierania się wzajemnie w codziennych wyzwaniach. Ukazuje to, jak niesamowicie potrafią się uzupełniać i dowodzi, że byli siebie warci. Ich historia jest piękną opowieścią o miłości, która trwa niezmiennie przez lata. Choć Kevinowi przypisuje się obowiązek zachowania tajemnicy zawodowej, udało nam się odkryć szczegóły dotyczące przyjęcia weselnego Britney Spears, które obfitowało w gwiazdorskie wrażenia. Na wydarzeniu swoje taneczne umiejętności ujawniła Madonna, która zdobyła miano prawdziwej królowej parkietu. Jej żywiołowy taniec i energia sprawiły, że stała się centrum uwagi. Madonna to osoba, która łączy w sobie zamiłowanie do śpiewu oraz energicznych zabaw, co idealnie odzwierciedla jej osobowość. Jej obecność na imprezach zawsze przyciąga uwagę, ponieważ potrafi wnieść niezwykle pozytywną atmosferę, co często decyduje o sukcesie danej uroczystości. Z drugiej strony, choć Donatella Versace może nie rzucała się w wir tanecznego szaleństwa z tą samą intensywnością co Madonna, zasługuje na uznanie za swój wkład w sukces imprezy. Donatella, znana projektantka mody, również pokazała, że potrafi cieszyć się dobrą zabawą, mimo że jej podejście do tańca jest nieco bardziej zdystansowane. Nie można jej jednak odmówić pasji do uczestniczenia w wydarzeniach, które sprzyjają nawiązywaniu ciekawych relacji w środowisku mody i show biznesu. Kevin Ostajewski, fotograf o polskich korzeniach, od ponad dekady mieszka w Stanach Zjednoczonych, gdzie zdobył uznanie jako twórca współpracujący z gwiazdami światowego formatu. Na jego portfolio składają się takie nazwiska jak Britney Spears, Paris Hilton czy Christina Aguilera, a współpraca z tymi sławnymi postaciami to dowód jego wysokiej klasy i umiejętności dostosowywania się do różnych wyzwań zawodowych. Mimo sukcesu za oceanem, Kevin ma nadzieję na rozwinięcie swojego talentu również na ojczystej ziemi, pragnąc wprowadzić na polski rynek nieco światowego blasku i otworzyć nowe możliwości twórcze w swojej karierze. To ambitne plany, które wskazują na jego determinację do łączenia międzynarodowych doświadczeń z lokalnymi korzeniami.
Witamy na kanale Historie przy kawie, miejscu pełnym opowiadań miłosnych i życiowych historii, które poruszają serce. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych opowieści.